Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Spore. Bardzo fajnie wam się ta seria spodobała, więc oczywiście nagrywam dalej i wchodzimy w ten świat gry. Szczerze mówiąc, już nie pamiętam, graliśmy piętnastego zero siódmego... piętnasty nie, dwudziesty siódmy zero siódmy, jakaś dziwna data, więc graliśmy dosyć, ostatnio grałem, no dosyć dawno temu, tak więc wyjazdy, nie wyjazdy, teraz są wakacje, wiadomo jak to wszystko jest, więc musimy sobie wrócić do gierki i wrócić do nagrywania odcinków. Tak więc o tak, Puszek, ciebie też dawno, dawno nie było. Tak więc wracamy już normalnie do nagrywania, mm, tak więc zapraszam was już oczywiście do oglądania, ale się jeszcze zrymowało, gdyby mnie jakoś nie przycięło. E, dobra, gramy. Jak nie nagrywałem, to tam zabiłem może jakąś jedną czy tam dwie cywilizacje, nie wiem. Dzisiaj również chcielibyśmy sobie właśnie trochę po, pochodzić i pobiegać i robić to wszystko. Zabić tych wszystkich nubów, chociaż ja już nawet nie pamiętam jak się gra. Ale jeśli nie wiesz o co chodzi, to, to chodzi o pieniądze, ale tak naprawdę po prostu... Dobra, robimy może tak, czekajcie, ja tak. E... Może damy im kamienne topory, bierzcie wszyscy. Bo ja wiem, że tutaj pół na pół ja im dałem jakoś oszczepy topory, tutaj mamy, tutaj jest jeszcze trzech wędkarzy. Dobra. Jesteśmy właśnie w tym oto w, w etapie cywilizacji, no i dzisiaj chciałbym właśnie zaatakować, podbić kilka wiosek, kilka innych cywilizacji, więc miejmy nadzieję, że się uda i kto wie, może już pójdziemy dalej do następnego, prawda, świata. Tak więc moi drodzy widzowie, zapraszam do oglądania już po raz trzeci. No i jeśli się odcinek spodoba, to nie zapomnijcie o łapce w górę. My tymczasem robimy tutaj, przypuszczamy tutaj ogromny szturm. Widzę, że oni się już tutaj boją rzucać, używać topory. Dobra, zaczyna, za, zaczyna się rzeź. Strasznie lubię tego Spora, jakoś dawno temu się grało, ale się go nie ogarniało, a teraz się gra, bo, bo jest fajny. Czemu te ciołki stoją? To wy jak się nie bijecie, to bijcie już tą główną wioskę. Widzę, że tutaj u mnie ode mnie nikt nie zginął, u nich pra prawie zginął wszyscy, dobra. Niech mój wódz zabije ich wodza. Patrzcie na ten pojedynek. No, aż pamiętam jeszcze jak się dziewięć życia ma ich wódz, dobra. I dobra, ich wódz zginął. No i dobra. I tutaj nie ma sensu atakować budynku, kiedy jeszcze żyją e, inne potworki, ponieważ te potworki biją nasze potworki, kiedy nasze potworki biją ich budynek, czyli jesteśmy tak naprawdę zdatni na atak i to po prostu wtedy traci sens. Dobra, i tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery i tam jest chyba jeszcze jeden. Jest ich pięciu, okej, rozumiem. Używajcie te toporki. Jak używają te toporki, to się tak kręcą i wtedy bije wszystko. Wyszerzono najeźdźców, atakuje inne plemię. No nie wiem, dobra, coś tam atakuje, ale a, nie obchodzi mnie to. Dobra, a tu jest jeszcze tylko i wyłącznie jeden ten. Widzę, że ktoś chce moją żywność ogarnąć, niszczcie to. Co jest? Czemu, czemu ci moi tutaj... Ej, wracaj do wioski, bo nam tutaj zwierzaki... O Jezusisko, coś... Ci żółci nas chyba atakują. Okej, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. W takim razie niech tutaj kilku przejdzie sobie. Ktoś nam tutaj ukradł jedzonko. Zabić ich! Wy też walczcie.
Dobra, moi tutaj walczą. A jak tutaj? Zniszczyli już ten budynek? trzydzieści, dwadzieścia osiem, dobra, za niedługo to zniszczą, osiemnaście. I idziemy dalej. Mam dosyć fajne oświetlenie, zmieniłem oprogramowanie na kamerce i nagle działa! Nie ogarniam tego. Kocham kocham kamerkę. Teraz mogę nagrywać wreszcie w nocy, tak więc cieszę się bardzo, co nie? W nocy, znaczy wieczorem, bo ja naprawdę w ogóle wieczorem nie mogłem ten nagrywać i... Dobra, jest już nasze czwarte inne plemię, pokonane. Jeszcze chyba nie wiem ile, tak szczerze mówiąc, nawet tutaj są. Dobra, szybko oni muszą wrócić do naszej tego. Bo tutaj też walczą, ale... Już ich pokonali? What? Dobra, niech wszyscy tutaj walczą. Topory. Niech się zaczną kręcić. Wow, ale to, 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 to jest dosłownie masakra, to nie? No, bijcie wszyscy. Tu jest jeden, tu drugi. Tu trzeci. I idziemy ostatnich już na tych żółtych. To jest chyba ostatnia cywilizacja tak w ogóle, albo pobijne, tak jest, ostatnie plemię. Okej, fajnie, spoko. Tam ci już przyszli, ci nowi? Nie, tutaj są. Spoko, dobra. To może robimy teraz tak, wszyscy dają te topory. Ja wiem, że tutaj mogę mieć inne rzeczy, na przykład te mm, oszczepy, które też są bardzo spoko i tak dalej, i tak dalej. Ale uwierzcie mi, że tutaj to nie jest aż tak bardzo jakoś wymagane, ale mają fajne, fajne, fajne miejsce, mają wioskę. Nie jest aż bar-, tak bardzo wymagane, tak naprawdę to i tak, i tak jest koniec, więc zabijemy tutaj tego wodza od nich. Mm, I potem zniszczymy im wioskę główną i przejdziemy dalej. Posuniemy się w grze naprzód. Dobra, nasza armia idzie. Ten etap cywilizacji jest chyba według mnie jednym z najnudniejszych, tak mi się chociaż wydaje, no bo przedtem tak się jakoś miło chodziło, miło samemu grało, a teraz trzeba troszeczkę tutaj porządzić, troszeczkę tutaj poklikać, no i wiadomo, że nie wszystkim to na pewno też przypadnie do gustu. Chociaż jak ja widziałem te łapki pod sporem, to ja pierniczę, motywacja razy milion, co nie? Więc przepraszam, że dosyć dawno odcinka nie było. Dobra, piętnaście życia i trzy życia i git. O, i tutaj się nawet jeszcze jakiś inny zrespił. A, dobra, tam bijcie już tego. A ty, ty, ty go zniszcz, nie? Dobra, udało się. Dobra, wszyscy biją tą ostatnią wioskę. dziewięćset dwadzieścia życia, wow. Kup narzędzie leczące i daje jednemu ze swoich stworzeń, aby leczyć rannych członków plemienia w terenie. To jest bardzo dobra rzecz, ponieważ wtedy leczą się nasze stworki, a tutaj widzicie, że troszeczkę tego potrzebują. E, mimo wszystko tak, dobra, niech tych czterech tutaj sobie powalczy. Nie zabiję, bo tutaj widzę, że tutaj jakieś ludzie są. Mm, dobra, tych dwóch niech tutaj sobie też walczy. Oni niech tutaj atakują jeszcze tego, okej. Odchodzą dzikie zwierzęta. Nie obchodzi mnie to, niech oni sobie zabierają już to jedzenie, my tutaj dokończymy tą gierkę. Tak naprawdę. No bijcie, no. Macie topór, użyjcie. No bijcie, to jest, panowie, dobra, niech wszyscy już na niego idą, bo nieraz się coś zbuguje i, i mają laga. Dobra, teraz niech wszyscy atakują.
Kradną nam jedzonko, ja to wiem, jak najbardziej, ale nie przeszkadza mi to, serio. Głupi mały stworek zabiera nam jedzenie, <laughs> jak on wygląda. Do logów. Do łogów. Jakaś, nie wiem, patologia. <laughs> Okej, nagrywamy już od sześciu minut. O, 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 coś się tutaj zrespiło mi na, na ekranie. No i to ma jeszcze tylko osiemdziesiąt życia. No i tutaj zakończymy. Nie wiem, czy będzie teraz nowy już etap. Czy dalej będziemy kontynuować tam właśnie cywilizację. Łotr, zabij wszystkich członków wszystkich pięciu wrogich plemion i zburz ich wioski. Dobra, czyli jestem tym złym, ale mamy znowu jakieś ulepszenia, znowu jakieś fajne modyfikacje do naszej ewolucji. Zobaczymy, jak to będzie i zobaczymy, co teraz będzie, bo jestem ciekaw. Ja nie doszedłem, nie przeszedłem w ogóle nigdy w Spora. Tak więc ten, został ten, twój totem jest gotowy, możesz przejść do fazy cywilizacji. A sorry, czyli to była faza plemienia. Dopiero teraz będzie cywilizacja, okej. Twoje plemię włada niepodzielnie, gdy uznasz, że pora się ucywilizować, kliknij przycisk przejścia do następnej fazy. Okej, no to ja już chcę przejść, bo tutaj jednak mimo wszystko nic nie ma. Historia! Pierwszą cechę kulturową. Okej, mam jakąś nową cechę kulturową, jest spoko. Tu jest cała historia naszych, o, od mojego tego aż do tego, od, od planktonu do nie wiadomo czego. Mm, mięsożerca, drapieżnik agresywny, tak dokładnie, to jestem ja. Tak, Puszek, ty też jesteś mięsożercą, jesteś drapieżnikiem, jesteś agresywny, masz rację. Dobra, teraz będzie cywilizacja. Nie wiem, jak to wygląda, nigdy w życiu to nie grałem, tak więc jak będę grał do dupy, to przepraszam, ale muszę pierw zawsze trochę skumać. Cały kontynent jest gotowy do przejścia do, od prostego wiejskiego życia do cywilizacji jako pierwsza na planecie, no bo innego nie ma. Okej, kontynuujemy. To się tam ładuje. Spoko. I... Czy ja mogę właśnie wybudować dom? Korpusy, dachy, łączniki, drzwi. Ale fajne, ja pierniczę. Dobra, czekajcie. Bo ja już chyba wiem, jak ten odcinek będzie wyglądał. siedem minut grania w plemieniu i dwadzieścia budowania. To powiedz tylko. Dobra. Super bomby, nie, to brzydko jakoś wygląda. Architekt koszmar. Och, jaki dom! Dawaj to. Jest spoko, powiększymy to na maksa, bo ja lubię mieć duże rzeczy. Wielkość ma znaczenie, nie słuchajcie dziewczyn nigdy. Czekaj, czy mogę tą... Czy to jest zamiast... O, ale faza, mogę mieć... <laughs> Ale fajne, dobra, robimy ten dom, co nie? Zrobię taki podwójno kulodom. Bałwana mogę zrobić, nie no, to będzie do dupy, co nie? Tak, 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 ale to do dupy <laughs> wygląda, ja pierniczę. I niech będzie architekt koszmar. Nie, to też musi być duże. Nie, no bo to, to, to już tak, tak biednie wygląda, że usuń, usuń ten ratusz. Dajcie mi te dachy, bo to bita śmietana, ład. Dach jeżynowy, stożkodach, jajodach. Jajodach, ład. Twierdzodach, dawajcie. Kurde, best ratusz ever, co nie? Jakby w moim mieście taki zbudowali. O shit, czemu to jest krzywe? Ty masz być na, na środku, bo jesteś dachem. Nie, to, to wygląda jak jakaś patologia dosłownie. Ja pierniczę, co ja w ogóle zrobiłem? Nie wiem. Plac zarodników dawać.
Dobra, bo chciałem coś takiego właśnie. Może po czterech stronach robimy. To można zrobić takiego człowieka z tego, co nie? Z, tych, z tego budynku. Mamy aż pięćdziesiąt tysięcy tego czegoś, czyli chyba maksymalną ilość mm, budżetu chyba dostałem. Chyba że tak jest po prostu normalnie, nie wiem. No dobra. Okej. Wygląda to mniej więcej tak na razie, jakby takie cztery ręce, na każde na innej wysokości. Nie, nie było to planowane, ale fajnie to wygląda. Nie chcę, żeby wszystko było tak idealnie prosto, chociaż. Z drugiej strony, jakby było tak idealnie prosto, to chyba by było nawet fajniej. Dobra, nie, niech będzie i tak. Dobra, walić już to. Mm, dachy, drzwi. Rozumiem, drzwi. Strasz, strasz, dobra, strasznokąt. Niech będą tylko jedne. No, zresztą mnie nie obchodzi. Okna. O. Wyjście z okna na... Jezu, sieczka, jak to wygląda. Yeah. I to na serio można jakiegoś człowieka z tego zrobić. Usunąć T T, dać mu tutaj takie jakby dwa oczy. Ja, fajnie to by wyglądało, co nie? Dobra, to jest... To, to jest... To jest... Nie, nie wiem w ogóle, co to jest. No, dobra. Karuzela, what? Flaga. Ten flaga była spoko. Sensor naświetlany. Spych... Nigdy nie doszedłem tak naprawdę dotąd, co nie? Dzielna drużyna. Dobra, jeszcze jakiś... Jakaś flaga taka... Dobra, może to dawać. O, to można mieć aż cztery. Nie, no ja chcę mieć jedną i jak najwyższą. Tak, żeby było ją jakoś widać. Myślę, że jest spoko. Taki ratusz level, nie wiadomo co. <laughs> Wygląda jak wygląda, ale wow, ja nie mogę. Wiecie, jak to można ulepszyć? To jest milion tych rzeczy. Tylko ja nie chcę tego robić, uwierzcie mi to, bo to będzie godzinami trwało. Uwierzcie mi, mam dobrą wyobraźnię, ja wiem to naprawdę. Ratusz, nie wiem jak to nazwać. Stilgaratusz. Stil, Stilgaratusz, okej, dobra, niech będzie. I lecimy. No to nie ma, nie ma sensu budować pięćdziesiąt godzin, już tak budowałem trzy minuty, więc ten... <laughs> Jak to wygląda? Co ja zrobiłem? Bomba atomowa, co? Ej, mam jakiegoś geniusza normalnie. Równa się M C kwadrat, czy co? Dobra, jak mamy budować bombę atomową, to jestem jak najbardziej za, co nie? Bomba atomowa, tak jest. To moje stworki, ja pierniczę, co ja w ogóle stworzyłem? To wygląda jak wózek dziecięcy z dużymi kołami i karabinkiem za nim dziecka. No ja nie narzekam, dobre pomysły mają. Czyli jesteśmy naprawdę bardzo agresywnym plemieniem, co nie? Ale gra jest mądra, że wie o tym. Fajnie, fajnie właśnie. Ciasto. Co? Co za debil, zabijcie go lepiej, zjedźcie go. Po co nam taki? <laughs> Więcej ratuszów, dobra. Bomby atomowe, nuklearne. Wózki dziecięce z karabinami, dawać. Ja pierniczę, co ta gra sobie myśli o mnie? Dobra, mamy nasz dziwny ratusz, dosyć spoko. E, chyba go można było w ogóle jakoś ten... Faza cywilizacji, rozpocznij. A, kamerka. Dobra, teraz muszę kamerkę sam włączać i co to jest? Mam zrobić jakiś pojazd? What? What? Ja pierniczę, moi drodzy widzowie, co ja... Ta gra jest zaje... Fajna.
Latające kowadło. Ej, dawaj, zrobimy tego! Wiem, co zrobimy. Latający pojazd z Star Warsów. X-Winga. Nie no dobra, to nie będzie X-Wing, no ale no, może nawet wyjdzie. Dobra, nie wyjdzie. O, ja pierniczę, nie wiem, ale dobra. Może tak. Czekajcie. Pomyślmy. O! To będzie X-Wing level Stilgar, to nie X-Stilgar. O, dobra, niech będzie X-Stilgar. O, ale się takie grube zrobiło. Dobra, nie, niech będzie jakoś tak. <laughs> Co to jest? To w ogóle X-Winga nie przypomina. Ja nie wiem, co ja w ogóle stworzyłem. To wygląda jak jakiś... Nie wiem. Dobra. E, latające ja bym chciał. Czy on nie może latać? Może latać. Rakietnice, gazobek, bagiennik. Koncew, kopłęt. Fajnie, czyli może latać jednak, okej. Eee, zrobimy tak. Zrobimy jeszcze może... X-Wing Steel, wersja Stilgar, tak więc wiecie. To nie ma nic wspólnego z X-Wingiem. Kurde, to będzie pięćset tysięcy kilometrów na godzinę chyba napieprzać normalnie. Dobra, to będzie latające nie wiadomo co, tak więc jest spoko. I bronie, milion broni. Mam bardzo dużo budżetu, tak więc które jest najlepsze? Moc wojskowa cztery, czyli to po prawej jest najlepsze. Wio... Wiosłostrzał, zbrodnia wojenna, nadsiła. Nie no wiecie. To... Jak rozumiem, są podwójne? Nie, jest pojedyncze, czekajcie, bo... Za duży statek zrobiłem i teraz nic nie widzę. Co ja zrobiłem w ogóle? Jak to do dupy wygląda? Spadaj. Dobra, chyba coś czuję, że ten kadłub, który ja zrobiłem, jest do dupy, jeśli chodzi o tworzenie broni. No, bo jest po prostu do dupy. Sami to widzicie. Prut. Prut. Może niech jeszcze do tyłu będzie strzelał. Nie no, raczej to raczej nie jest potrzebne. A ja chcę dużo broni, bo to jest bardzo ważne. Ta broń to jest w ogóle jakaś masakra, ja nie wiem, co to jest. To wygląda, jakby to bomby atomowe miało rzucać. Dobra, czekajcie, więcej tego, więcej! E nie, czemu tego nie mogę tutaj wybudować? O, dobra, jest, jest git. Nie, moi drodzy, to jest, to jest maszyna pięć tysięcy normalnie, to jest, to będzie genialne, jeśli o mnie chodzi. Tak mi się chociaż wydaje.
To ma miliard broni. Dobra, czekajcie, teraz efekt. No, czyli jakieś ulepszanie, wszystko. Nie, to nie jest ważne. Światła. Rok pięćdziesiąty siódmy, to na fakcie wygląda jak od jakiegoś Cadillaca. Dobra, aż, aż walne światła, żeby było bezpiecznie, prawda? Żeby każdy widział, że, że, że coś przed nami jednak leci. Nietoperzak Zoomerang. Psz. O, spoko. Fajnie wygląda. A, ten odcinek normalnie pięćdziesiąt minut budowania. Kosmo Grill. No grill to raczej z przodu, ale nie, dzięki. O, dobra, ale, ale takim czymś to ja tam nie pogardzę. Chociaż to wygląda patolo... Dobra, nie. Psz. Dobra. Tak wygląda mniej więcej moja ten. Ja wiem, że ja przedtem... Wow, wow! Wow, czemu ja w ogóle mojego ratusza nie przemalowałem? To ja jestem geniusz. Pięć rodzajów kolorów. Ten jest taki drewniany, dziwny. Ten jest jakiś jednokolorowy. Ten wygląda dosyć fajnie, ale trochę głupio. Dosyć fajnie, ale trochę głupio. Stilgar dwa tysiące piętnaście. Ten jest taki bardziej wojskowy, co nie? Ten albo ten. O, ten jest wojskowy. Dobra, bieremy. Mm, Stilgaro Wing. Dobra, niech wszystko będzie ze Stilgarem, bo to jest X-Wing wersja Stilgar, czyli Stilgaro Wing. Dobra, mamy fazę cywilizacji. W ogóle nie wiem, o co w niej chodzi, tak więc sobie trochę pogramy, bo jest szesnasta minuta nagrywania, nagramy do dwudziestej ileś tam. Tak więc czemu ten mikrofon jest... Teraz powinniście mnie lepiej słyszeć. Okej, dom makaronowy Maxis, ktoś tutaj robił. Ja w ogóle muszę... Maxis, Maxis, Maxis... Maxis... Święty... Nie, to chyba jakieś dwie cywilizacje są. Ja chyba mój ratusz muszę w ogóle ulepszyć. Znaczy chodzi mi o farbę, bo zapomniałem o malowaniu. Dobra, mamy jeden statek tylko ten nasz. Czemu on jest taki mały? To na nogi nie włożą. O, czekajcie, czy to nas w fakcie będzie wyglądać tak jak cywilizacja, czyli mamy różne terytoria do przejęcia, czy też Empire i tak dalej. Nadeszła era oświecenia, postępu i transportu. Twoja metropolia jest pierwszym miastem na planecie, ale twój gatunek, gatunek nie przemawia już jednym głosem. Wkrótce pojawią się inne miasta utworzone przez inne jego odłamy. Aby awansować do następnej ery, musisz je wszystkie zjednoczyć. No, ja wolę je podbić po prostu. To jest pasek postępów. Kamerę możesz ustawić w całkowicie dowolny sposób. Aby obracać, przechylać, trzymaj lewy i prawy, spoko. Aby przesunąć strzałki. Yy, przybliżyć, oddalić. Wow! Wybrać pojazd i na niego, aby, albo narysuj wokół niego ten, dobra. Mam pojazd, fajnie. Mogę dać więcej broni, bo mam, miałem większy budżet. Wiem, że było już milion, ale... E, poszukaj w pobliżu gejzerów przyprawy, podobny do tego, potem kliknij na jeden z nich, by wysłać do niego swój pojazd. Przyprawa stała się cennym towarem i jej wydobycie służy napełnieniu skarbca twojego narodu. Czyli mój statek, który ma milion broni, będzie wydobywał przyprawę. Spoko. Dobra, czekajcie, bo ja tak na razie tak. Planista kup jednostkę lądową. Okej. Okay. Czekajcie, dajcie mi tylko planistę, żeby ogarnąć... Yy... O Jezu, wszystko. Dobra, na razie nie robimy nic, bo ja się pogubię normalnie. Okej.
Czyli jak rozumiem, tutaj rządzimy teraz pojazdami. Zwróć uwagę na zajęty... Jest zaznaczony kolorem twojej nacji. Okej, rozumiem. Czy jak rozumiem, dowodzimy tutaj właśnie tymi statkami. To niech sobie te trzy statki zbierają to coś. Aha, nie, oni już tutaj zebrali. To wystarczy tylko tak o raz. To wyjdźcie już tutaj. To dobra, robimy ekspansję, co nie? Dżihad normalnie, dżihad. Niech będzie i dżihad. Cztery statki niech sobie zaatakują tutaj jakichś tych nubów. Trzeba je przejąć, bo się zdenerwowali na nas. Atakować. To jest mój odłam, to są moi ludzie. Czemu oni uciekli ode mnie? Czemu on ma sto pięć życia w ogóle? Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Chyba zepsułem moje statki, nie umiem atakować. Nie ogarniam, co ja w ogóle robię. Dobra, nieważne. Może tutaj na serio lepiej ogarnąć te gejzery. Dobra, szukamy gejzerów, co nie? Bo tu pierw ja zawsze wolę farmić, potem cokolwiek innego robić. Nie wiem, co tutaj piszę, bo tu mam <laughs> o, ikonkę z actiona, z nagrywania, co nie? O, jest gejzer, jest gejzer. Jakieś następne gejzery? Dosyć sporo tutaj jest ludzi innych, co nie? O, gejzer. Trochę daleko, nie powiem. No, ale póki jest, to trzeba go brać. Mamy tysiąc pięćset jednostek tego czegoś. Kup pojazd pływający, kup jednostkę latającą. Nie żeby coś, ale to moje to lata. No. Znaczy to tak na serio jeździ w ogóle według nich, no ale dobra. Dobra, to jest moje. Nie wiem, czy ja to muszę jakoś kliknąć? Nie, jest dobrze, bo to się samo robi. Niezniszczalność. To umiejętność sprawia, że przekroczone twoje czasy pojazdy nie będą odnosić uszkodzeń. Okej, rozumiem. Za dużo tych pojazdów zrobiłem, one są bez sensu. Tutaj tak naprawdę wystarczy jeden, żeby pochodzić po prostu i poprzejmować dane e, gejzery, tak więc... Wow, co tutaj było? Jakiś czerwony punkt? Nie no, mogę kogoś zaatakować. Więc na razie to właśnie tak plus minus wygląda i wow, nie wiem, czy ja tutaj dojadę jakoś. Nie może tutaj dojechać, ani dolecieć, ani dopłynąć. Muszę mieć cztery miasta dopiero potem. Będę mógł zmieniać i przelatywać przez dane wyspy. Okej, fajnie. Okej, zdobyłem jakieś różne te i co się stało? Jakieś inne, inne plemię. O tak, cywilizacja następna. Okej, na pewno fajnie gra to już wygląda, no nie powiem. No nie powiem, że nie. I co? I ich muszę podbić, jak rozumiem. Inne plemię twojego gatunku wybudowało miasto na tym kontynencie, być może warto je podbić, dopóki jest słabe. Dokładnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze ta gra myśli, warto je podbić. Chodź szybko, niech ten mój jeden statek tutaj dojdzie. My sobie kupimy tutaj jeszcze raz, dwa. Wymaga większej ilości domów, aha.
Ja, dobra, czyli ja muszę domy wybudować. Jezu, sisko, ja tutaj myślałem... A ja tutaj tylko statki buduję jak jakiś debil. Czemu ja muszę te domy budować? Nie chcę mi się budować tego. Masz to i, i to i macie fajny domek. Dobra, bez przesady, dom. Piękny, piękny dom, co nie? Level tysiąc, o jeszcze taki piękny, dobra, ładny. Dom. Jak mogę nazwać to? No. Niech się budują te domy, bo dzieło musi zawierać co najmniej trzy elementy. Aż im drzwi normalnie walne. No co jest? Pięknie, piękny dom. Dobra, zapisz. A, nie chcę mi się budować wszystkiego. Myślę, że to samo ogarnę bez tutaj nagrywania zbędnego. Okej, wybudujemy sobie tutaj domek, pięknie. Mamy dosyć sporo tych pojazdów tak naprawdę. E, I pójdziemy teraz podbić tą jedną cywilizację, która jest tam. Tutaj jest nasz ostatni pojazd, który się musi naprawić. On się będzie tutaj naprawiał. Mam tutaj również specjalną umiejętność, która kosztuje dwa tysiące, że przez jakiś czas mm, nie będą odnosić uszkodzeń, to jest naprawdę bardzo mocne. Ten pojazd się naprawia. A myślę, że możemy nawet zaatakować takim pojazdem troszeczkę zniszczonym. Idziemy, atakujemy, podbijamy. Zobaczymy, moi drodzy, czy się uda. dwadzieścia trzy minuty już nagrywam. Jezu, wszystko, za chwilę kamerka drugi raz się wyłączy. Gejzery wziąłem, ale muszę mieć cztery miasta, żeby mm, zdobyć potem pojazdy latające. Podbij miasto! Ciul, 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 jeb, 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 jeb. Wiecie o tym, że jeb to przekleństwo? Nie wiedziałem o tym. Już nie mówię tak. Dobra, zakład pracy. Nie wiem w ogóle po co, a zniszczyłem. Czyli to są również różne budynki, które muszę tutaj robić. Ale myślę, że wystarczy nam po prostu dosyć mieć sporo pojazdów i, i zniszczymy wszystko. Okej, niszczymy teraz ratusz. Fajnie to wygląda. Fajnie, że można tak, aż tak bardzo przybliżać. Tutaj widzimy tą panikę ludzi, wszystkich ludzi w cudzysłowiu. W cudzysłowie. Tak jest, w cudzysłowie. O, ale patrzcie, jak powoli to życie traci, co nie? O, pod, poddali się. Okej. Francuzy jakieś normalnie. <laughs> Jeszcze jakaś, nie no, delegacja od nas. Poddajcie się. Jej, już jesteście zieloni. Zmieńcie kolor skóry normalnie. Moi drodzy widzowie, myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, który mam nadzieję, że wam się oczywiście jak najbardziej podobał. I wkrótce sobie, no tak, aż kamerkę włączę, mówiłem dwadzieścia cztery minuty, dwanaście minut na ten. Szlaki handlowe, gospodarczy, wojskowy, wszystko ma być wojskowe u mnie, jak najbardziej, ja chcę wojskowe ulepszenia i tak dalej, i tak dalej. Super bomba, wysadza wszystkie budynki i pojazdy znajdujące się w zasięgu eksplozji. Fajna rzecz, fajne ulepszenia. Dobra, moi drodzy, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że on się wam jak najbardziej podoba. Jeszcze wam włączę kamerkę na koniec. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!